Prawdopodobnie widzicie ten mikrofonik 10 razy dziennie, dlatego że on jest w połowie filmów na TikToku. A tak się składa, że od FIFINE dostałem ten mikrofonik i ich przecudowne ramię. Uprzedzając pytania, nie zapłacili mi, po prostu mi to wysłali do testów, więc opinia będzie szczera. W pudełeczku jest naklejka, jakiś tutorial, to coś, czyli pewnie podstawka pod mikrofon, pianka, sam sobie mikrofon, który całkiem fajnie się chowa. Kurde, on nawet fajnie wygląda. Będzie pasował do chyba każdego setupu, bo jest czarny. Jeszcze biały i różowy. W pudełku jest jeszcze kabelek z USB-A na USB-C, dlatego że ten mikrofon ma wejście USB-C, XLR, no i na słuchawki. Ja nie mam XLR-a, więc skorzystamy z USB-C. Pudełka to było na tyle. Mikrofonik może stać na tej podstawce, ale z niej pewnie nie będziemy korzystali. Dlatego, że korzystać będziemy z tego, czyli z BM88. W środku też mamy papierki, dużo metalu. Mikrofon od razu ma pop filterek. Na mikrofonie od dołu macie RGB, które można zmieniać tym przyciskiem. Tego macie pokrętełko od głośności mikrofonu, niżej głośności słuchawek. Macie ładny napisik FIFINE, ale nie wiem, czy on jest w ogóle ważny. Najważniejsze widzicie w tym momencie, bo jeżeli do pokoju wbije wam mama i zacznie coś krzyczeć, to nie będziecie mieli przypału na Discordzie, bo możecie go zmutować jednym po prostu tapnięciem tutaj z tyłu. Także niestety, ale ziomeczki nie będą mogli cisnąć z was beki. Ale teraz chyba pora na test jakości, bo to jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku tego mikrofonu, to słyszycie ją właśnie teraz. Podłączyłem go do komputera i to jest odsłuch z tego mikrofonu, bez żadnej obróbki, bez niczego. Jeżeli chodzi o ten mikrofonik, w cenie 3 stówek jest naprawdę spoko i jest dowodem tego, że nie trzeba w sumie na mikrofon wydawać sporo, przynajmniej nie 5000, żeby mieć całkiem spoko jakość na Discordzie. Jeżeli chcielibyście go sobie dorwać, to zapraszam do linku w bio, który gdzie będzie gdzieś w bio, bo tam będzie link do tego mikrofonu oraz do tego ramienia od FIFINE i będziecie mogli sobie to dorwać.